Powrót Kawasaki LTD 450. No i trzeba było ściągnąć koła, szczególnie tylne koło, ponieważ zrobiłem sobie w weekend taką krótką przejażdżkę z właścicielem. No i po powrocie okazało się, że ciężko jest ruszyć motocyklem, tylne koło się blokuje. Szczególnie do przodu, do tyłu jakoś się kręciło, ale do przodu po chwili zaczynało się blokować. No jak już ściągnąłem, to już mamy oba koła ściągnięte. Nowisieńkie łożyska. No bo łożyska też już miały troszeczkę luzów i blokowały się. A ja zaraz pokażę, co się stało. No tu mamy winowajcę całego zamieszania. Tylny bęben hamulcowy. Po wyciągnięciu okazało się, że okładziny po prostu z niego odpadły, ale to jeszcze nic. Jedna z tych okładzin była pęknięta. No i naprawdę warto to sprawdzać. Jeżeli ktoś ma jakiś starszy motocykl, w którym są takie bębny hamulcowe jeszcze, warto raz na jakiś czas sprawdzić, czy to jest w dobrym stanie. Bo gdyby ta któraś z tych części w czasie jazdy podeszła pod drugą, zblokowałoby koło i mogłoby dojść do tragedii. A te szczęki hamulcowe można sobie wymienić praktycznie w każdym motocyklu. To nie są duże koszty, ponieważ tak samo jak klocki hamulcowe, te szczęki hamulcowe z okładzinami są produkowane jako zamienniki na przykład przez EBC i one nie są drogie, także lepiej to kontrolować. Motocykl zrobiony, hamulec nowy, nowe opony.